I pierwsza walka zawodowa dzisiejszej gali przed nami. Walka ciekawa ze względu na osobę Krzysztofa Twardowskiego, debiutanta w boksie zawodowym, 20-latka zaledwie z grupy Golden Team Pro, 187 cm wzrostu, a jego rywalem będzie Mareks Kovalevskis, urodzony w Tukums na Łotwie, mieszkający na co dzień w Rydze.
Jego przeciwnikiem Twardowski.
Kovalevskis, 32 lata, 174 cm wzrostu, więc warunki fizyczne na pewno nie są korzystne dla tego zawodnika. 24 stoczone walki, no aż 20 porażek, w tym 10 przed czasem.
Ringowy Krzysztof.
Ostatnio boksował 27 lutego tego roku, przegrał przez nokaut w pierwszej rundzie z Igorem Kulikowem na gali w Sankt Petersburgu w Rosji. Przegrał chociażby na punkty z Arturem Nawrockim, przegrał na punkty ze Steve'em Collinsem Jr. w Londynie. No i zobaczymy, jak poradzi sobie w tym debiucie Krzysztof Twardowski po lewej stronie ekranu w tej chwili, Marek Kovalevskis po prawej. Ostatnie dwie walki Kovalevskis przegrał przez nokaut w pierwszej rundzie, no być może to będzie jakiś sygnał dla Twardowskiego, żeby ruszyć od razu zdecydowanie twardo do przodu, tak jak jego pseudonim brzmi, i zapolować tutaj na szybkie zwycięstwo. Ale tak jak wspominałem, Nawrocki przeboksował z Kovalevskisem pełne 4 rundy. No i już rozpoczyna bardzo spokojne na razie, ale chyba pomału rozbijanie Kovalevskisa Twardowski. Dużo jest tam miejsca, jeżeli chodzi o gardę Łotysza. Wysoko podniesiona broda to na pewno nie jest dla niego dobry prognostyk. Próba teraz lewego sierpowego Twardowskiego, ale jeszcze nie trafił. No myślę, że tu wystarczy trochę cierpliwości, skrupulatności i wreszcie luka w defensywie będzie na tyle klarowna, że będzie okazja, żeby posłać Kovalevskisa na deski. No bo widzimy, że Łotysz sztywny wyszedł do ringu. Na razie nie forsuje tutaj tempa Twardowski. Tak jakby chciał też zapoznać się ze specyfiką boksu zawodowego, z czymś nowym dla siebie, bo to debiutant. Kategoria junior ciężka, znakomite tradycje, jeżeli chodzi o Polskę w tej dywizji wagowej. Przecież mieliśmy kilku byłych mistrzów świata, Krzysztofa Diablo-Włodarczyka, czy też Krzysztofa Głowackiego. Już dwa razy postraszył lewą ręką Twardowski Kovalevskisa. No, kilka krajów Łotysz zwiedził, bo wspominałem o walce w Rosji, w Sankt Petersburgu, boksował w Belgii, ale teraz Twardowski trafia po raz pierwszy mocno prawym prostym. Jeszcze lewy sierpowy, no minimalnie niedociągnięty. Gdyby trafił czysto, to mogłoby być już po pojedynku. W ringu sędzia Grzegorz Molenda. Pierwsza runda tej rywalizacji.
No i właśnie, spokojnie prawy na dół i kiedy tylko nadarzy się okazja, wtedy poszukać tego kończącego ciosu. Nieprzygotowana zupełnie próba Kovalevskisa. Prawy bezpośredni bity, wszedł na głowę Łotysza. No zapowiada się, że to będzie raczej jednostronny bardzo pojedynek. No nie może być inaczej. Twardowski wchodzi w ten boks zawodowy, a Łotysz, jak widzimy w defensywie, no momentami naprawdę popełnia kardynalne błędy. <laughs> No widzimy, dwa razy lewy prosty. Wydaje się, że to jest pojedynek do pierwszego mocnego strzału. No dzisiaj będziemy mieli generalnie zawodową rywalizację Polski z Łotwą, bo trzech kolejnych rywali naszych zawodników to również Łotysze. Ale wydaje mi się, że akurat Kovalevskis jest najsłabszym z nich. Koniec pierwszego starcia.
Koniec rundy pierwszej.
Starcie wyraźnie oczywiście wygrane przez Krzysztofa Twardowskiego. W zasadzie teraz należałoby zadać pytanie, w której rundzie Twardowski zdoła zastopować Mareksa Kovalevskisa.
4 razy 3 minuty. Cruiserweight junior ciężka. Narożnik niebieski Marek Kowalewski, Łotwa.
Wracając do tej zawodowej historii Kovalevskisa, wspominałem 24 stoczone pojedynki, 71 rund przeboksowanych.
W narożniku czerwonym Krzysztof Twardowski, Golden Pro Polska.
Boksował w Rosji, w Belgii, w Danii, w Polsce w Żyrardowie z Nawrockim, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii kilkukrotnie, na Litwie, Finlandia, no to CV bogate wyjazdowych doświadczeń, ale są to z reguły doświadczenia przykre i smutne. Ale myślę, że też trener Galara tak spokojnie nastawia Twardowskiego, żeby tutaj nie śpieszył się na jakąś błyskawiczną demolkę, bo to też nie jest mu potrzebne, żeby zapoznał się z tym boksem zawodowym. Na pewno każda kolejna walka będzie trudniejszym dla Twardowskiego wyzwaniem. Myślę, że tutaj w zasadzie kombinacja uderzeń, ponowienie ataku mogłoby już sprawę zupełnie, zupełnie rozwiązać. Nie umie zupełnie wyłączyć lewego prostego. No właśnie to była taka próba, pierwsza próba kończącego ewentualnie ciosu Twardowskiego. Prawy obszerny sierpowy, ale był nieskuteczny. No i teraz dobrze, tym prawym poczęstował Kovalevskisa. I tu już ponowić akcję, podkręcić to tempo.
I móc cieszyć się z pierwszego zwycięstwa na zawodowych ringach. Zwycięstwa przed czasem, bo tutaj nie powinno być innego rezultatu. Choć tak jak już wspominałem w pierwszej rundzie, nie śpieszy się Twardowski. Lewy sierpowy, prawy, kolejny prawy, no i myślałem, że pójdzie za ciosem, że będzie już tutaj szukał finiszu w tej walce. Twardowski niewiele brakowało, a ten prawy doszedłby do brody Kovalevskisa. No zupełnie bezradny Łotysz. Nastawienie totalnie defensywne, zbiera te prawe regularnie. To zaraz będzie koniec, ląduje Kovalevskis na deskach. I pierwszy knockdown w tej walce w rundzie numer drugiej. Molenda liczy teraz, sędzia Molenda liczy Łotysza. Wstał Kovalevskis. Pokazuje, że chce walczyć dalej, ale to nie będzie dla niego nic przyjemnego, bo teraz prawdopodobnie już zdecydowanie Twardowski ruszy, żeby zrobić to, co do niego absolutnie należy, a więc zastopować Łotysza, wygrać walkę przed czasem. No tak jak mówiłem, tylko podkręci tempo Twardowski i będzie po rywalizacji. Za chwilę... Nie, jeszcze nie, jeszcze daje chwilę odpoczynku Kovalevskisowi. No tutaj wszystko zależy od tego, jak bardzo zdeterminowany będzie Twardowski, jak bardzo będzie chciał ten pojedynek skończyć szybko. No bo to rywalizacja wyjątkowo jednostronna. Wszystkie ciosy sierpowe, coś niesamowitego Kovalevskis przyjmuje. No myślę, że słowo obrona jest dla niego naprawdę czymś zupełnie nieznanym. No warto byłoby szybko tę walkę skończyć dla Twardowskiego, bo tutaj wielu doświadczeń na pewno z tego pojedynku nie wyniesie. A im szybsza demolka, tym będzie to ładniej w rekordzie wyglądało, ale z wielkim, wielkim trudem Kovalevskis dotrwał do drugiego starcia. Widać jeszcze trochę brak przyłożenia w rękawicach Twardowskiego, brak tej siły ciosu, bo gdyby był nieco bardziej sprężysty w swoich atakach, no to zdecydowanie Kovalevskis nie miałby prawa już tej drugiej rundy dotrwać do końca. No myślę, że kolejni Łotysze, których zobaczymy, będą już stawiali zdecydowanie większy opór reprezentantom Polski. Zwłaszcza że jeden z nich no, dwukrotnie chociażby boksował z Maciejem Sulęckim i przegrywał na punkty, co pokazuje, że taki łatwy do przewrócenia wcale nie musi być. A myślę tutaj o Andrejsie Łoginowsie, który sprawdzi Bociańskiego.
Runda trzecia.
I za moment początek trzeciej rundy. Rundy, która w mojej ocenie będzie ostatnią, jeżeli tylko Twardowski będzie chciał ten pojedynek szybko zakończyć. Debiut pięściarza grupy Golden Team Pro Nowy Sącz.
Na pewno tutaj w kontekście przyszłości budowania tego zawodnika, no to będzie musiał jeszcze nabrać siły. Prawy prosty, prawy sierpowy w zasadzie spada w okolice ucha Kovalevskisa. Lewy prosty, no głowa odskakuje niemiłosiernie Łotyszowi. O, ależ teraz to wymyślił sprytnie Twardowski, prawy podbródkowy, kiedy próbował przykleić się do niego rywal. To była pomysłowa akcja. No bo tutaj z tej perspektywy w zasadzie możemy tę walkę ocenić, tak? Ile pomysłowości, no, na deskach obaj, odrobina w wrestlingu. Bo tu ciężko zweryfikować umiejętności Twardowskiego w rywalizacji z nastawionym no tylko na przetrwanie i robiącym to momentami nieudolnie Kovalevskisem. Trochę za bardzo na siłę bity ten prawy, ale ten prawy doszedł do celu, doszedł do szczęki i ląduje na deskach po raz drugi Kovalevskis. To był absolutnie najmocniejszy, najbardziej precyzyjny cios w tej walce. Chyba już Kovalevskis nie w stanie. No bo naprawdę to był mocny cios przyjęty na szczękę i Twardowski debiutuje na zawodowym ringu ze zwycięstwem przez techniczny nokaut w trzeciej rundzie, a Kovalevskis jeszcze nie może się po tym prawym sierpowym pozbierać.